Właśnie mam pomysł na YouTube'a.
Tak.
Właśnie idę do Mariusza, założę się z nim o sto tysięcy złotych.
No i co?
No będziemy robić takie konkurencje i sobie będziemy nagrywać, będzie dwadzieścia konkurencji do wygrania i wygrany wygra sto tysięcy złotych. Co ty na to?
Hm, ciekawe, jeszcze czegoś takiego nie było.
Dobra, to idziemy go zapytać.
Idziemy.
To ja, siema. Mamy kolegę.
Po co ta kamera?
Bo mamy taki pomysł. Więc on musi kamerować. Mam pomysł, żebyśmy założyli się sto tysięcy złotych. Ja daję pięćdziesiąt, ty dajesz pięćdziesiąt, robimy dwadzieścia konkurencji. I nagrywamy tę konkurencję na YouTube'a. I kto wygra sto tysięcy. Wchodzisz w to? Jak coś, to idziemy do bankomatu.
Chciałem sobie auto kupić.
No to będziesz miał za sto koła.
No sobie wygram.
Wchodzisz w to?
I to wszystko przed kamerą?
Wszystko przed kamerą.
A to gdzie będziesz jeszcze wrzucał?
Na gadu gadu, no na YouTube'a no. Wchodzisz w to?
Mm, no spoko.
Deal?
To czekaj, to już ubieram buty.
To idziemy do bankomatu, ubieraj buty, idziemy do bankomatu.
No.
Tam każdy wybiera z bankomatu po pięćdziesiąt tysięcy, spotykamy się tutaj i robimy zakład o sto tysięcy złotych.
pięćdziesiąt tysięcy chce się założyć? No dobra. sto tysięcy wygram, to wygram. Dobra, maseczka jest, buty są.
Udało się wypłacić?
No, długo mi trochę to zajęło, bo banki były zamknięte, ale z bankomatu po osiem tysięcy wypłacałem i...
O, no to bardzo dobrze. No to czekamy na szefa teraz jeszcze.
Mamy to. Udało się. Lecimy. Czas przeliczyć pieniądze, czy się zgadza, czy każdy dał po pięćdziesiąt tysięcy, czy nikt nikogo nie oszukał. Ja przeliczę Mariusza, Mariusz przeliczy moje, tak żeby wszystko miało ręce i nogi. No to zaczynamy liczenie.
Okej, u mnie się zgadza.
Dobra, jeszcze liczę. Równe pięćdziesiąt, tak więc się zgadza. Czas to połączyć, zdeponować. No i co dalej? No i zaczynamy, e, zaczynamy rywalizację. Dobra, e, także czas przypomnieć zasady. Mariusz przypomni, o co się zakładamy.
E, gramy o sto tysięcy. E, gramy do dwudziestu punktów i zakład...
Każdy odcinek to jest osobna konkurencja, tak?
Tak, jeden punkt za wygranie konkurencji danej.
Osoba, która wygrywa, wygrywa.
sto tysięcy.
Tak, ale żeby nie było aż tak kolorowo, tutaj ja bym zasugerował e, jakby jakieś wynagrodzenie dla naszego kamerzysty. Specjalnie przygotowałem.
Proszę bardzo. Za nagrywanie.
Dziękuję.
Proszę bardzo. I walczymy o sto tysięcy złotych, a wygra Michał.
Mariusz.
Dobrze, tak więc czas schować te pieniądze do torby. Potem oddamy te pieniądze kamerzyście, on je schowa i odda tylko wygranej osobie.
Czyli możesz już mi dać.
W tej torbie znajduje się sto tysięcy złotych. No i teraz czas na formalny zakład. Gramy do dwudziestu punktów. Przed wszystkimi zakład jest ważny. Do dzieła. Panie Marcinie, przekazuję panu pieniądze.
Chłopaków nie ma. sto tysięcy złotych. Zostało. Ech, zrobię sobie nowe profilowe na Tinderka.